No i siema, siema widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Bed Warsy, znowu bez Entruqu. Włączam sobie muzyczkę, ale na początek zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, bo na 100 subskrypcji, pamiętajcie, będzie specjalny odcinek i nie wiem kiedy, ale zapewne niedługo pojawi się pierwszy już odcinek z Minecraft Przygoda. Czekajcie, coś muszę sprawdzić. Dobra, bo trochę muzyka chyba jest za głośno. Dobra, widzowie, ja teraz będę mniej chyba trochę gadał, bo źle mi się mówi z muzyką, ale za to lepiej się gra. Ale jeszcze zobaczę. Dobra, gościu, ty i się tym nie zajmuj. Gościu, ty chamie! Cham. A ten to nie, w sumie. No pamiętajcie, wbijajcie na kanał Entruqu, na moje dwa kanały jeszcze kolejne, w sensie Stivan i Stivan Animacje. Na kanale Stivan Animacje niedługo powinna pojawić się pierwsza animacja. Będę pracował nad nią dosyć długo. Tam się będą rzadko filmy pojawiały, bo chcę, żeby te animacje na YouTube były jak najlepsze. A ja robię takie nie za dobre w sumie. Gościu nara. <laughs> Nie wytrzymię. <laughs> Już jestem, widzowie. Znaczy wiecie, było cięcie po prostu, bo... Nieważne. Uff. Co jest? To też się wytnie. Dobra widzowie, koniec spadania. A, tak w ogóle dzisiaj mam challenge. Muszę wygrać przynajmniej jedną rundę. Przynajmniej jedną. To jest do wykonania. W ogóle pamiętacie? Nowy film. Obuduj beda. Obuduj bepa. FCP. To był hit. Ja z tego po prostu nie mogłem. Prawie się zsikałem ze śmiechu. Ale tak wiem, kto pytał w ogóle. Gościu, myślisz, że ja ciebie nie widzę? Ja mam Federa, a ty o tym nie wiesz. Ty masz pewnie... Dobra, ja zrobię tak... Kurde!
Jak to że to się stanęło? Nie, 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 ja w to nie wierzę. Ja w to po prostu nie wierzę, co tu się właśnie stało. Dobra, idziemy zabić tego typa, bo mnie ci żółstraczki wkurzają. Żul straczki. O, mam pomysł, widzowie. Nowy film. Żulkaczka. Huggy Wuggy powraca w nowym stylu. W wersji żulkaczki. W tym filmie żulkaczka będzie musiała walczyć z wrogami na Bed Wars. A żeby wygrać, żulkaczka musi na nich... Nie powiem co. Dobra, wiecie co, widzowie? Nara, typie, nie myśl, że jesteś dobry. Ty też. Nara, po raz kolejny. Kurczę, to nie miało tak wyglądać. Ile tu ich jest? Oni na nas najazd robią totalny, taki dosłownie najazd. Pomocy! Cztery żule do nas idą. Żulkaczki cztery do nas idą. Oj, już są u nas. <gasps> Nie, żulkaczko uzbrojona po zęby, bo ty... Się wytnie, widzowie, to wreszcie go. Gdzie ta żulsraczka? Kopała się nam w beda pewnie. No a jak? A? Ej, nie wiem. Gdzieś tu musi być ta... Nie, dobra. Widzowie, bo my jesteśmy oblężeni po prostu. Nie, wiecie co ja w ogóle... Kurczę, ja nie mam bloków żadnych. Tu jest jeszcze jakiś blok. Ale miałem laga. Kurde, nie, dobra, ja muszę sobie kupić przynajmniej... Dobra, ja chyba do obrony, widzowie, sobie kupię zbrojkę. Tą już. My za moment, widzowie, stracimy beda. My tutaj zaraz stracimy beda. Beda. O, buduj beda na Netflix. Netflix.
Nie pytajcie, co to był w ogóle za głos. Ale się wzruszyłem. Tak wiem, to było wzruszające, widzowie. Bardzo, naprawdę. Tak wzruszające, że każdy się popłakał. Naprawdę, wiecie. Jest! Co ja zrobiłem? Nareszcie mi się to udało. To z tego, że to już 1000 razy to robiłem. Dobra, lecimy. <laughs> Nie dziwię się, czemu beda stracili. Właśnie, od kiedy żulsaczki nie mają beda? Idę ich wylaminować. Nara, gościu, nara, nara. Nie! Nie, nie zdążyłem tego otworzyć. Nie pytajcie, co mi odbija. Aha, teraz ogarnąłem, że ja mam tu tą wełnitę. Ja lecę na niebieskich. To nie. To się nazywa Bambik. Goście, nie proszę zrobić tak. Strolowani! Nie chciałem, przepraszam. Bo ja... Tak się kończy mówienie, że ktoś jest bambikiem. A więc nie mówcie na nikogo bambiki, bo tak się z wami skończy. No i kliknij tutaj suba na dole, tutaj subika i tutaj łapkę też kliknij tą na górze. Bo pamiętajcie, na 100 subskrypcji no specjalny odcinek. To będzie genialne. A ja może, jeżeli będę mógł, będzie live, ale raczej nie. Nie chcę mi się robić live'a. Ale, bo mam mało widzów, widzowie. Kliknijcie suba, zostańcie moimi widzami. W sensie, no, to mówię do osób, które mnie nie subskrybują. A podobają im się trochę może, chociaż moje filmiki.
Dobra, bo ja... Dobra, oddałem mu killa, bo bym zdech. Ja sobie wezmę wełnę, żeby mieć o jedną więcej. Dobra, bez życia lecę se na gości. Dobra, bo ja totalnie życia nie mam. Dobra, tutaj zrobię jedną warstwę kolejną. Teraz robię tak. I nara, gościu. Kurde! Dobra. No. A co do o live'ie, co do live'a znaczy? Nie wiem. Jeżeli byś... Tak nie wiem. O, mam pomysł. Na 13... Nie, na 15 subskrypcji mógłbym zrobić live'a. Ale nie obiecuję wam tego. A, no właśnie, teraz do ludzi, którzy mnie nie subskrybują. Jeżeli wam się podobają moje filmiki, to pamiętajcie, kliknijcie subika. Co wam szkodzi? Wam nic to nie szkodzi, mi to pomaga. Tego gościa na awku se mogę zabić, tylko jeżeli ten mi nie przeszkodzi. A raczej mi przeszkodzi gościu. O, i ten inny też. No, siema gościu, w ogóle... A, odcinek zaraz dobiegnie końca. <laughs> He. He, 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 dobra. Więc muszę się śpieszyć, widzowie, żeby wygrać tą rundkę. A to jest do zrobienia, pamiętajcie, to jest do zrobienia. Czemu? Ha, mam zbroję, dobra. Kurde, gościu, ale bym przy siebie spadł. Typie. Knypie. Niebieski nie... A, jest niebieski w bazie jeden. <gasps> To ten na awku! Se go zabijemy. A, my beda nie mamy. Znaczy ja nie mam beda w sensie. Ja nie mogę! Zawał serca, zawał serca. Gościu, zostaw mnie, zostaw mnie. Kurde! No i siemano! Witam was chyba w ostatniej już arence. Ja nie bet. He. Dobra. Tą arenkę, widzowie, muszę wygrać. O, to będzie w ogóle chyba miniaturka. Momento, jak się robiło zrzut ekranu? Nie, to też nie to, widzowie. O, zrobiłem. Będzie miniaturka, widzowie. Mam miniaturkę, widzowie, już chyba. Ale to zależy. Kurde, te kowadła zawsze wszystkich lagują.
<gasps> Red Bulla wywaliłem. A, jeżeli ktoś nie wie, czemu ja na Fireballe mówię Red Bull, to cofnijcie się do... Nie wiem, czy to mówiłem w każdych starych odcinkach, ale wiem, że na pewno w trzecim, że gram w Bed Wars 3, to tam na pewno było Red Bull. Dodać ci skrzydeł. Tak jak temu gościowi dodał. No, dodał mu skrzydeł, serio. A ten czerwony co kombinuje? Nie kombinuj! W sensie nie kombinuj. Kurczę. Ja nie mogę! Zawał serca! Co ty, gościu, ode mnie chcesz? Nie gap się tak na mnie. Boję się ciebie, jesteś strasznym potworem. <laughs> To się wytnie. A gdzie ten gościu? O, nade mną. Siema, Bambie. Nie będę mówił ty to Barbie, wiesz? Nie Bambik. Kurde, atakują nas z dwóch stron, tak nie wolno. To jest zakazane w Minecrafcie. Znaczy co? Mam nadzieję, że tamten z góry na mnie nie skoczy. Bo to by było... Skoczył inny, jakimś cudem. Nie mamy beda. Czy naprawdę każdą rundę muszę dzisiaj przegrać? Jest, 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 jest. Ej, ham, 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 a co? Mam laga mózgu chwilowego. Czekajcie, bo coś muszę myśleć. Aha. Dobra, kupuję refy, foyer, bolole, Bolek i Lolek, znaczy kto zna Bolka i Lolka. Bolka, Lolka znaczy. Pomocy! Dziękuję. Jesteś moim wybawcą. Jak w każdym odcinku. Mam laga mózgu po prostu, mam laga mózgu. Lag mózgu, lag mózgu. No dobra, widzowie, pójdę sobie na jakieś inne lobby i teraz tak.
Widzowie, wbijajcie, pamiętajcie na kanał u Entruqu, link w opisie, link też do kanału mojego głównego, link też do mojego kanału nowego, Stivan Animacje. Link także do... Co? Nieważne. Link chyba będzie do teksturpaka. A na koniec sobie może imprezę zrobimy.